Zobacz, jak to odsuniesz, to tu nic nie ma. Widzisz? A co powinno być? Tu, tu, wewnątrz. Nie pokażę ci, bo nie mam jak. Tam musi być wata. Widzisz, ona tu jak wejdzie, to będzie dokładnie to samo, co jest tu, będzie tam. Więc trzeba teraz tu wepchać to. Jak ja to zrobię? <coughs> Napuszczę ją tak strasznie, że jak to wejdzie krokwa, to znaczy ta belka, to resztki po prostu one wypełnią tą przestrzeń. Cześć, mam na imię Kamil i możesz nie uwierzyć, ale mieszkam w stodole. Gdy znajomi i rodzina zobaczyli, co kupiłem, to złapali się za głowę. No ale wybór był prosty. Mogłem kupić tą stodołę lub spłacać czyjeś mieszkanie. Więc dziś przy pomocy jednej pary rąk ogarniam to wszystko. Stodoła w każdą środę i niedzielę o dziewiętnastej. To trzeba uszczelnić. No i później, jak będę montował już folię, to oczywiście tutaj jak jest tabelka, to też musi iść wata. Wszędzie tu musi iść wata.
Zobacz, wchodzę kiedyś do takiego sklepu budowlanego z dominującym kolorem niebieskim. I mówię panu, bo była alejka zamknięta i on tam wykładał coś widlakiem czy czymś i powiedział, że nie, że jest zamknięte, że nie można wejść, więc mówię mu, żeby mi podał bity, bo potrzebuję. On się pyta, jakie te bity? Ja mówię, że P H dwa, <coughs> żeby mi dał. No i dał mi bity. Takie gówno mi dał, że przechodzi to ludzkie pojęcie. Wszystkie, które były trzy w tym woreczku pakowane, wszystkie się wyrobiły. To już wolałem, bo to były te czarne takie po, nie wiem, te chyba najdroższe jakie były. Takie gówno, nie kupujcie tego. Jeżeli ktoś wam powie, ja wam dam najlepsze jakie są, to nie bierzcie tego. Kupcie sobie <clears throat> już lepsze są te. Jest, jest jeszcze drugi rodzaj w tym sklepie budowlanym. Jedne są te czarne, padaka straszna, rozpierdziela się to w drobny mak. I drugie są takie srebrne i one pękają. Potrafi się ukruszyć, ale nie, nie zdarzyło mi się, żeby mi się metal po prostu tak jak tu wyrobił. Na zasadzie, że wiesz co to się stało? No. Tamte pękają. To już wolę te pękające. <clears throat> Po prostu przy dokręcaniu któregoś wkręta on po prostu się potrafi złamać, ale to wolę, żeby się złamał, niż żeby się działo to, bo niby to mam, ale nie, nie da się z tego korzystać. Także uważajcie na to, co kupujecie, bo sprzedają coraz większy syf i trzeba się przed tym bronić. Nie wiem, jak się bronić. Młotek. Widzieliście młotek? Widzisz ten młotek? Podczas wyciągania gwoździ z tamtej belki po prostu młotek się wygiął. Tak, do takiego stopnia.
Piana do pistoletu. Ludzie myślą, że to jest taka, taki pistolet, że to jest droga rzecz. Otóż na portalu aukcyjnym, takim pomarańczowym, można kupić za dwadzieścia złotych to i puszkę do tego, nie wiem, za piętnaście, więc w sumie kosztuje tyle, co, co piana w, w takim budowlanym sklepie. I to jest, jeżeli nie odkręcisz puszki, to wystarczy tylko to zrobić, czyli zdrapać ko-, z końcówki to i pianę, i wstrząsnąć, i hula. Nic więcej. A później wykręcasz tą pianę i wkręcasz nową. Nawet czyścik ci nie jest potrzebny.
No i nareszcie skończyłem z watą. Przynajmniej tak mi się wydaje na chwilę obecną, bo e, no w większości jest już to zrobione. Jeszcze gdzie nie jest zrobione, no nie jest zrobione tam. Dlaczego tam nie jest zrobione, pewnie zapytasz. No to już ci odpowiadam. Tam nie jest zrobione dlatego, że trzeba tam zamontować okno. To okno co prawda leży tu, ale pogoda nie jest sprzyjająca na montaż okna, a już na pewno nie na wycinanie dziury w dachu. Więc rozumiesz, na razie okno odpada, więc zostaje to otwarte. Ja sobie to zamknę. Później to już nie jest żaden e, duży problem. Jeżeli chodzi tu, jest wszystko wywełnowane, no to jest tu tragedia. Wszystko jest wywełnowane. Tu jest pyk, wywełnowane tak samo. Jedyne co, to jest, no tu jest elegancko wszystko pozamykane. To jest jeszcze nie zamknięte. Pewnie zapytasz, dlaczego Kamil to jest niezamknięte, a mówisz, że wszystko jest wywełnowane. No więc to jest niezamknięte, dlatego że jak robiłem e, tą robotę, to po prostu brakło mi taśmy e, i rozładowała się wkrętarka. To jest chwila roboty, to, to jest moment, żeby to zamknąć, więc tym się nie ma co przejmować. E, sprawdziłem sobie tak zupełnie z ciekawości. O, tam jest niedoklejone. Widzisz, tam jest niedoklejone. Teraz zauważyłem, ale przykleję to. W sumie nie ma z tym chyba problemu, bo e, sprawdziłem sobie ceny. Tak realnie, bo chciałem Ci powiedzieć, e, ile zaoszczędziłem pieniędzy, czy zaoszczędziłem cokolwiek w ogóle. Realnie koszt robocizny to jest między czterdzieści a osiemdziesiąt złotych z metra kwadratowego. Tu jest dwieście metrów dachu. Nie wiem, czy to jest liczona wata dwa razy, czy raz. No ale załóżmy, że czterdzieści złotych z metra waty, jakby to położyć raz, no to zaoszczędziłem osiem tysięcy. Dwa, no to osiem tysięcy zaoszczędziłem. Zostały mi realnie te pieniądze w kieszeni. Gdybym musiał zapłacić tobie albo komuś, kto by przyszedł i to zrobił za mnie, no to musiałbym tyle zapłacić. Chyba że to jest cena tylko jedno, jednej warstwy, no to za dwie warstwy bym musiał zapłacić osiem dych, no to szesnaście tysięcy. Zawełnowanie. Wiem, że namęczyłem się tu kupę czasu, ale jak policzę sobie swój czas, to te szesnaście tysięcy czy osiem tysięcy, bo realnie zajęło mi to ile? Tydzień samemu. Wiadomo, że z przerwami, że też się zajmowałem inna, innymi rzeczami, ta konstrukcja i tak dalej. No właśnie, konstrukcja. Tego też nie liczyłem, a przecież jeszcze, jeszcze położyłem regipsy, więc finalnie zaoszczędziłem kupę pieniędzy, tak się wydaje. Więc tyle. Jeżeli podoba Ci się taki content, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Jeżeli nie, to też zostaw łapkę w górę, subskrypcję i komentarz, a może się poprawię. Albo i nie, nie wiadomo. Stodoła. Oglądaj w każdą środę i niedzielę o dziewiętnastej. Tylko na kanale Robie Nie Narzekam.